Cześć, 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 mówi Ania, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś, jak widać, to nie jest mój planer. Mam przed sobą taki, można powiedzieć, art journal. Jest to dość stary zeszyt chyba firmy Archer and Olive. W swoim czasie były bardzo modne i drogie. Natomiast udało mi się, i w sumie dość trudno dostępny, udało mi się kupić. On jest o tyle fajny, że ma trzy kolory kartek. Nie będę na razie pokazywać, co jest wcześniej. W sumie trochę wiecie, ponieważ te filmiki takie króciutkie, które puszczałam, to były mniej więcej robione właśnie w tym zeszycie. Dzisiaj chcę zrobić wpis. I oto będzie taki wpis koci. Nie wiadomo, takie koty rządzą. Z takimi dwoma zdjęciami dwóch eleganckich panów. Wiecie, kto jest kto? Na razie nic nie powiem. Więc takie mam dwie fotki. Co zamierzam użyć? Zasadniczo będzie to improwizacja. Na pewno będą jakieś maski, jakieś stemple. I z racji tego, że ten papier jest właśnie już taki narzucający tonację kolorystyczną, wyciągnęłam straszne starocie. To są papiery Seven Dot Studio. To jest taka polska firma. Chyba jeszcze nawet istnieje. W każdym razie jest odkąd w ogóle istnieje ona odkąd ja jestem w świecie scrapowym, czy już kilkanaście lat. Papiery są specyficznie zupełnie nie takie, jak teraz są modne, ale właśnie do robienia rzeczy typu art journale są o tyle bardzo dobre, czy tam scrapy, bo przez niedużą wzorzystość mają fajną przestrzeń, którą można zagospodarować dodatkami. Tu będę miała jeszcze jakieś różne inne rzeczy do tego. Oprócz wszystkiego mam jeszcze takie kalki i chyba któryś z tych szarych użyję, na przykład taką, to zobaczę. No i zasadniczo chyba będę robić. Pomysł mam dość luźny i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Postanowiłam sobie użyć dwóch masek. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Wpis będzie zupełną improwizacją, bo tak naprawdę nie mam zaplanowanego nic bardzo konkretnego. Tyle, co sobie właśnie wydrukowałam napis, o nim zaraz, później. No i zdjęcia. Dobrze, najpierw sobie papiery udrożnię. Bardzo mi się spodobały. Patrzę, który papier. Może taki? Chyba jest lepszy, mniej, bo oczywiście trzeba coś tam postrzępić będzie, powywijać. Ogólnie bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami, słuchajcie. Zwłaszcza po tak długiej przerwie w nagrywaniu. Ogólnie wrócenie do nagrywania, zwłaszcza z głosem, nie jest proste, ze względu na tremę. Jednak człowiek się odzwyczaja od takich rzeczy. A takie komentarze sprawiają, że się chce, że wrócić jest znacznie łatwiej. Więc bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Jest ono absolutnie nieocenione. Dobrze, na razie to odkładam. O tak będzie, o tak. Tego nie będę strzępić.
Sobie na razie układam kompozycję, bo jak wiadomo, będzie się tutaj jeszcze troszkę więcej działo. Ogólnie tak, te papiery są naprawdę ciekawe. Nie współczesne, ale właśnie chyba na tym klimacie polega ich urok. Tu ewidentnie są do wykorzystania, jak widać, to są stare fotografie. Kolekcja z Airmail, czyli wiadomo, poczta lotnicza, mapy. No bardzo w stylu Seven Dotsów, powiedziałabym. Kiedyś bardzo, bardzo lubiłam i chętnie używałam te papiery. Mają właśnie bardzo dużo tego typu arkuszy, które... Układam sobie tą kompozycję, bo będę chciała pod to dać stemple, a w tym momencie muszę wiedzieć, gdzie te stemple dać. Dobra, tutaj. Tu jest całkiem ładny napis, aczkolwiek ja go potraktuję jako tło. Okay. Powolutku będziemy się tutaj układać. Tutaj będę miała jeszcze dodatki z tychże kolekcji, ponieważ do każdej kolekcji były arkusze z takimi różnymi naklejkami, takimi elementami właśnie prewycinanymi. To jest akurat nie, a nie, to jest nawet ta kolekcja. Więc sobie coś na pewno stąd będziemy dokładać. A ja powolutku zobaczymy, czy Chciałam powiedzieć, zobaczymy, czy kalka się przyklei na zwykły klej biurowy. Nie, chciałam powiedzieć, nie widać, że jak widać nie przyklejam wszystkie dokładnie krawędzi, tylko klejem smaruję na środku, ale to dlatego, że pod to będę coś podsadzać. Tworząc tak więcej warstw. Tu mam elementy od innych kolekcji, ale jeżeli będą pasować kolorystycznie, to zasadniczo nie widzę przeciwwskazań, aby ich użyć. Bo jak widać, one są takie w klimacie. To zupełnie nie te kolory, chociaż muszę powiedzieć, że to jest coś, co na pewno w swoim czasie wykorzystam. Wrócę jeszcze jednak do tych elementów poprzednich.
Tutaj chyba jednak podkleję, żeby to nie odstawało aż tak. No i chyba teraz czas na czy dać to na jakimś tle. Tylko tak, tego papieru mi trochę szkoda, bo on naprawdę mi się podoba. Tego wiadomo nie użyję, ponieważ tu są grafiki. Grafiki zawsze przydatne. Uwielbiam takie papiery. Dobra, jednego dam tak. O tak na tym. Czy na tym? Chyba na tym jaśniejszym. Tak tutaj w miarę po krawędziach pojadę. Mówię w miarę, bo to wiadomo, klej biurowy niekoniecznie. Dobrze, tak. Grawitacja wygrała. Oczywiście zaraz tu końcówki tutaj postrzępię. I więc nie muszę tutaj tak jakoś idealnie równo wycinać. Troszkę się potuszuję.
Na razie kładę. A teraz, bo tak na tym samym już nie wejdzie. Niestety. Swoją drogą nie było łatwo zrobić im tak zdjęcia, ponieważ żaden pozować specjalnie nie lubi. Ale się udało i trochę nie było wyboru miejsca i tła. Tak troszkę chciałam tutaj dać niżej. O. Tak. Czy tutaj coś będziemy jeszcze dodawać? Oczywiście, że będziemy, bo to niemożliwe jest, żeby tak... Mam tutaj takie dwa kawałki papierów, tych, z których coś tam wycinałam, znaczy coś tam. Dobra, to sobie potuszujemy. I to też. A tu mam z kolei takie prewycinane tagi, które też zamierzam tutaj użyć. Dobra, tutaj.
Tak, mam tu kocie towarzystwo. Kocie towarzystwo sprawdza, dlaczego nie ma go na zdjęciu, ponieważ to nie jest Ghibli, to jest Bura, która sobie tu spokojnie spała. Teraz zobaczymy, co ona zrobi. Zaraz mi tu będzie trzeba. Nie, nie, nie. Kicia. Nie. Uciekaj stąd. Uciekaj, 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 uciekaj tam. Tak, nie wiem, co musiałam wyciąć, a czego nie. Była tu bura. Dam to już na więcej na środek przykleję. Będę jeszcze coś pewno podsadzać. Tak, tutaj też środek przykleję. A w razie potrzeby będę kleić jeszcze krawędzie, jak będzie mi to potrzebne. Tu jest tak. Kawałek tego obcięłam, drugą, ale oczywiście ten kawałek też będzie tu gdzieś wystawał. Więc wpis, jak widać, jest taki grubszy, no ale z reguły tego typu wpisy tak mają, przynajmniej u mnie. Dobra, patrzymy, co tutaj mamy z tych dodatków.
Czy naklejek, bo to są na przykład naklejki. To już było. Wracam jeszcze do tej kolekcji. Tutaj myślę, że już tylko napis, ale to za chwilę. Jeszcze tylko tutaj coś. Czym czy mi się to przyklei przez te warstwy? Chociaż a może dać to tutaj? Jak sądzicie, tu czy tu? Dobra. Myślę, że częściej będę sięgać właśnie do tych papierów Seven Dotsów, ponieważ mam, a po drugie są takie inne niż to, co teraz można najczęściej zobaczyć. Tutaj mam taką naklejkę. Krzywo, krzywo, krzywo.
Tu powtórzę ten motyw. Te kropki w zeszycie bardzo ułatwiają równe przyklejanie. Tak. No i dobra. Mam tu napisy, ale muszę je troszkę zmniejszyć, wytuszować i wystrzępić, bo są białe, więc tak jakby. Tutaj mam sobie napisy. Znaczy tak, teraz je przyklejam odwrotnie, więc nie będę, dopiero je jak ułożę, to się do nich odniosę. Bo zamienione zmieniają znaczenie. Jest to po katalońsku i oznacza, znaczy tal par, tal fil i oznacza jaki ojciec, taki syn. Prawda, miałam to tak dać, ale tutaj mam fajne miejsce na ten napis. Muszę dać o, przetnę ten napis. No bo właśnie tutaj jaki ojciec, taki syn. A tutaj jeszcze coś dam, bo tak mi pusto.
Więc ja już myślę, że niedługo będę wpis już kończyć, bo jak widać jest. Jeszcze parę tutaj elementów dodam na dole. Jeszcze tutaj dokleję ten fragment. Dokleję tutaj. I zasadniczo, słuchajcie, o, to trzeba tak przycisnąć. I zasadniczo, słuchajcie, wpis gotowy. Jaki ojciec, taki syn. Są zdjęcia w różnym świetle zrobione, ale oni naprawdę są bardzo podobnego koloru. Mam nadzieję, słuchajcie, że Wam się ten wpis podobał. Prezentuje się w taki właśnie sposób. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że właśnie wpis się Wam podobał, film też jak spełni oczekiwania. I słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa, pa.